Cieszymy się, że możemy być razem, że możemy świętować, bo dzisiaj to święto i niezmiernie osobiście cieszę się z dzisiejszej uroczystości Chrztu Wiary. Przyszedłem tu z pragnienia, przyszedłem tu oczekując fajnych, dobrych, błogosławionych rzeczy i mam nadzieję, że wy wszyscy też, tak? Że katechumeni też, tak? Nie tak jak jedna dziewczynka, pozwólcie, że przeczytam na początek cytat. Dziś nie obejrzałam Disco Relax, bo tata kazał mi iść do kościoła. Ile jeszcze cierpień czeka mnie w życiu? Mam nadzieję, że przyjście do kościoła dzisiaj dla was nie jest cierpieniem, ale przyjemnością i pragnieniem. To tak na początek. Spodobał mi się ten cytat. I dzisiejsza uroczystość Chrztu Wiary jest bardzo biblijna, bo to Jezus powiedział, idąc na cały świat: głoście Ewangelię, głoście dobrą nowinę każdej osobie. Kto uwierzy tej nowinie i zostanie ochrzczony, będzie zbawiony. Na początku pastor Witek czytał też ten inny tekst, który mówił o tym, że Ewangelia ma być zwiastowana i to robimy. Od 2000 lat, kiedy Jezus powiedział to, wcześniej powiedział: zbuduję mój kościół, którego bramy piekieł nie przemogą. Kościół jest budowany. Kościół jest budowany, ludzie się, słysząc dobrą nowinę, na nowo naradzają w każdym kościele, związku wyznaniowym i tworzą ten powszechny, duży kościół odrodzony z ludzkich serc, którego głową jest Pan Jezus. I te osoby dzisiaj tutaj w bieli katechumeni, ubrani na biało, zdecydowali się także na ten krok. Uwierzyli i chcą to potwierdzić chrztem wiary. Ale zacznijmy po kolei, od początku. Myślę, że zdecydowana większość z nas zna werset, który zapisał ewangelista Jan, cytując Jezusa, albowiem tak Bóg ukochał świat, że posłał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Każdy, kto w Niego wierzy. To mówi nam o tym, że Bóg i Jego oferta zbawienia jest dla każdego człowieka. Bez względu na status społeczny, bez względu na wykształcenie, pochodzenie, wiek, kulturę, rasę. Ta Ewangelia jest dla wszystkich.
Bóg kocha ciebie i mnie, bo kocha człowieka. I będę co jakiś czas dzisiaj chciał to bardzo mocno podkreślać i powtarzać, aby może jedyne, co zostało z tego kazania dla ciebie, to było to, że Bóg ciebie kocha, że Bóg kocha człowieka, że Jezus umarł za ciebie. Bo to jest przesłanie dobrej nowiny, którą zwiastujemy. I aby ponownie pojednać nas ze sobą, otworzyć nam drzwi do życia wiecznego, Bóg posyła Jezusa, by grzeszny człowiek skażoną naturą mógł na nowo pojednać się i mieć relację z Bogiem. Jezus przyszedł. Tak naprawdę Bóg, wcielony Bóg, Syn Boży, a Słowo ciałem się stało, ewangelista Jan mówi, i zamieszkało wśród nas. On przyszedł, głosił dobroć Bożą, pokazywał na dobrą naturę Boga, Boga Ojca. Pokazywał go z innej strony niż faryzeusze, którzy pokazywali go jako srogiego Boga. Ale on, mówiąc o tym, że jest srogi, równoznacznie pokazywał na jego miłość, że ma ojcowskie serce. Objawiał jego miłość. Pewnego razu zapytany przez jednego ze swoich uczniów, gdzie jest jego ojciec, aby pokazał im ojca, Jezus stwierdził: ja i ojciec to jedno. Jeśli widzisz mnie, to tak jakbyś widział mojego ojca, bo ja od niego przyszedłem i go tutaj reprezentuję. W międzyczasie, to co już wspomniałem, Jezus powiedział: zbuduję mój kościół, a bramy piekieł go nie przemogą. Kościół to własność Jezusa. Kościół ma być mocny i silny, zwycięski i zdobywający, bo taki był cel założenia tego Kościoła. Kościół to ludzie. To nie budynki, to nie związki wyznaniowe, to nie religia. Zaczęło się od 12, później 72, ci, którzy czytają Biblię, to wiedzą, później kilkudziesiąt osób, 120 osób, których Jezus przygotowywał do głoszenia Ewangelii, do głoszenia dobrej nowiny, ale wiedział, był świadomy, że sami sobie nie poradzą. Dlatego dodał: zanim pójdziecie na cały świat, aż po krańce ziemi, głosić dobrą nowinę o mnie, poczekajcie na Ducha Świętego, który zstąpi na was, abyście mogli być efektywnymi, skutecznymi moimi świadkami. I Duch Święty zstąpił. Niedawno obchodziliśmy święto Zielonych Świąt, Pięćdziesiątnicy, zesłania Ducha Świętego. Biskup naszego kościoła Marek Kamiński w swoim przesłaniu wykazywał potrzebę posiadania Ducha Świętego w osobistym życiu, jak i wspólnoty Kościoła. Wiele rzeczy możemy zrobić bez Ducha Świętego. Wiele.
W dzisiejszych czasach bardzo dużo. Ale to tylko Duch Święty może wpłynąć na ludzkie serce. To tylko Duch Święty może przekonać człowieka o jego grzeszności i rozbudzić miłość do Boga i pragnienie pojednania się z Bogiem. Tylko Duch Święty. Stąd mamy głosić w mocy Ducha Świętego. I apostołowie, i pozostali napełnieni Duchem Świętym śmiało, odważnie, z mądrością zaczęli głosić dobrą nowinę o Jezusie. A Pan Bóg potwierdzał to tymi samymi znakami, jakie towarzyszyły Jezusowi. Były uzdrowienia, uwolnienia, były potrzeby zaspokajane, problemy rozwiązywane. Ewangelista i autor Dziejów Apostolskich Łukasz odnotował także dwa wskrzeszenia. Jedno apostoła Piotra, drugie apostoła Pawła. A więc te same rzeczy towarzyszyły pierwszemu Kościołowi, jakie towarzyszyły Jezusowi w jego służbie i misji. Do kogo oni poszli? Poszli do ludzi wokół. Poszli do ludzi, do których zostali posłani i których spotykali na drodze swojego życia. Popatrzymy dzisiaj na Dzieje Apostolskie na dwa rozdziały, 8 i 10. I zobaczymy tutaj właśnie krąg ludzi, do których uczniowie, apostołowie napełnieni Duchem Świętym, nowonarodzeni chrześcijanie poszli. Od 4 wiersza Dzieje Apostolskie, 8 rozdział, czytamy: Ci z kolei, którzy się rozproszyli, przenosili się z miejsca na miejsce i głosili słowo dobrej nowiny. Filip dotarł do miasta Samarii, tam głosił Chrystusa. Całe tłumy uważnie i zgodnie słuchały tego, co ma do powiedzenia, i nie tylko słuchały, oglądały również znaki, które czynił, bo duchy nieczyste, krzycząc donośnie, wychodziły z wielu, którzy je mieli. Wielu też sparaliżowanych i ułomnych zostało uzdrowionych. W mieście zapanowała wielka radość. To jest wpływ Ewangelii, kochani, dobrej nowiny na człowieka, na ludzi. Filip poszedł napełniony Duchem Świętym i tam w Samarii zwiastował Chrystusa. Uzdrowienia, uwolnienia, Boża obecność przychodziła i było wiele radości w tym mieście. I jestem pewny, że jest wiele radości wśród nas z tego powodu, że Jezus nas zbawił, że dał nam nowe życie, że Bóg kocha człowieka, bo Bóg ciebie kocha. Jezus umarł za ciebie i chce mieć z tobą bliską relację. Czytamy dalej ten rozdział i dochodzimy do momentu, kiedy Filipowi Duch Święty podpowiada. Taka dygresja, warto być otwartym na Ducha Świętego. Odważnie, śmiało powinniśmy podsłuchiwać tego, co On mówi. Filipowi powiedział, idź tam, na miejsce pustynne, a ja ci powiem, co masz robić. I Filip posłusznie idzie.
I na tym pustynnym miejscu, szlaku, na drodze spotyka wóz, który jechał, wracał w zasadzie z Jerozolimy, bo pewien Etiopczyk, dostojnik królowej Kandaki, wracał z Jerozolimy. Był to pobożny człowiek, religijny, prozelita. Nawrócił się, wierzył w Boga, w El Shaddai, w Boga Wszechmogącego, w Boga Izraelskiego. I wracając, otworzył sobie zwój, dzisiaj byśmy powiedzieli Biblię, i czytał z księgi Izajasza. I Duch Święty mówi do Filipa, podejdź do niego. I Filip podchodzi. Gdy podszedł, podbiegł w zasadzie, pojechał wóz, usłyszał, że tamten czyta proroka Izajasza. I zadaje mu pytanie, czy rozumiesz to, co czytasz? A on odpowiada, mówię, nie mam zielonego, a nawet zielonoświątkowego pojęcia, co czytam. Nie wiem, co to jest. I Filip otworzył usta, czytamy, i zaczyna mu mówić dobrą nowinę od tego miejsca, fragmentu Izajasza 53 rozdziału. Głosi mu Ewangelię, głosi to, co Jezus też powiedział, na co reaguje ten dostojnik. Bo mówi, przerwał, mówi, słuchaj, ale tutaj jest woda. Czy mogę być ochrzczony? Bo uwierzyłem. I wtedy Filip mu mówi, oczywiście, jeśli wierzysz, możesz. Zeszli z tego wozu, ochrzcił go, on tam powiedział, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Czyli w tym zawiera się dobra nowina. Bóg kocha człowieka, grzech oddzielił nas od Boga, Bóg zesłał rozwiązanie w postaci krzyża Jezusa, ofiary Jezusa. To, co masz zrobić, to zareagować pozytywnie i zaprosić Go do swojego życia, wyznając swoje grzechy. Uwierzyć, że Jezus umarł za ciebie, bo Bóg ciebie kocha. I zrobił to ten dostojnik żydowski, etiopski, przepraszam, i dalej pojechał do Etiopii. Był pierwszym misjonarzem w Etiopii. W Etiopii powstał potężny kościół. On miał wpływ, to był minister finansów, to był minister skarbu. To był człowiek już gorliwy, ale nie znał poselstwa o Jezusie, o dobrej nowinie. I to mu się przytrafiło w cudowny sposób. Także na początku to były tylko zewnętrzne rytuały i formy, a Bogu chodziło o jego serce. Kto uwierzy i ochrzci się. To zrobił Filip z dostojnikiem etiopskim. Przechodząc do 10 rozdziału, spotykamy innego człowieka, Rzymianina, dowódcę wojskowego.
Od pierwszego wiersza. W Cezarei stacjonował pewien setnik, miał na imię Korneliusz i należał do kohorty zwanej Italską. Był człowiekiem pobożnym i bogobojnym, zarówno on sam, jak i cały jego dom. Jako człowiek miłosierny wspierał lud hojnymi datkami i nieustannie modlił się do Boga. Znowu, nie Żyd, Rzymianin, gorliwy, prozelita, znał już Boga. Jego wojsko stacjonowało w Izraelu. Poznał Boga. Bóg zauważył to i dokładnie tak samo przygotowuje jego serce, posyłając anioła, który mówi, co ma zrobić, a Piotrowi, apostołowi jednocześnie mówi, że przyjdą do niego tacy ludzie i z nimi ma pójść, aby im zwiastować dobrą nowinę. Warto być otwartym na głos Ducha Świętego, jeżeli odważnie, śmiało chcemy głosić dobrą nowinę. Korneliusz chciał podobać się Bogu. Robił wszystko, by zyskać Bożą aprobatę i przychylność. Tak jak potrafił, tak jak rozumiał, tak chciał służyć Bogu. Jednak brakowało mu czegoś. Dlatego Piotr, czytamy od 34 wiersza, otworzył usta i przemówił. Naprawdę zaczynam rozumieć, że Bóg nie traktuje jednych lepiej niż innych, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto go szanuje i postępuje sprawiedliwie. I potem zaczyna zwiastować o Jezusie dobrą nowinę. Oni z pragnieniem wszyscy, Korneliusz, cały domownicy, cały dom słucha. Piotr jeszcze mówi i nagle wstępuje Duch Święty. Oni zaczynają pięknie uwielbiać Boga, cieszyć się, wywyższać. Wiara, a później napełnienie Duchem Świętym. To też wam, kochani katechumeni, życzę, jeśli jeszcze nie dostąpiliście napełnienia Duchem Świętym, tak zwanego drugiego błogosławieństwa, to jest wspaniałe przeżycie, czy macie coś przed sobą. Nawróciliście się? Super. Przyjmujecie chrzest wiary dzisiaj, zatwierdzacie tę kropkę nad i w swoim procesie zbawienia? Super. Ale jest coś więcej. Zawsze jest coś więcej. Zawsze jest coś więcej. Zawsze jest coś więcej. Bo Bóg nie jest ograniczony. Zawsze jest coś więcej. Dążcie do tego. Szukajcie relacji z Duchem Świętym na co dzień. Dzisiaj wielu z nas może być w bardzo podobnej sytuacji, co czy to dostojnik, minister skarbu, czy dowódca wojska Korneliusz. Możemy, albo jesteśmy, albo byliśmy pobożnymi, ale Bóg chce dać nam się poznać osobiście. On chce z każdym z nas mieć osobistą relację. On nie chce formy, on nie chce litery, on nie chce rytuału, ale osobistego kontaktu z Tobą. Bliską, intymną relację z Tobą. Dlaczego? Bo Bóg Ciebie kocha. Bo Jezus umarł za Ciebie. Bo Jezus oddał swoje życie, poświęcił się, abyś Ty mógł mieć życie wieczne.
Osoby na biało, katechumeni, każdy z nich mógłby opowiedzieć historię swojego życia. A może opowiecie tak po kolei, wszyscy po 10 minut, co wy na to? Ale was zestresowałem, nie? I to jeszcze jak? Dla niektórych 10 minut to za mało, dla niektórych to za dużo. Tak? Bo różnie się nawracaliście. W różny sposób Ewangelia do waszych serc dotarła. Ktoś wam powiedział o Jezusie i to zmieniło wasze życie. Niektórzy z was musieli dużo zmienić w swoim życiu, a niektórzy niewiele, bo może byli tacy pobożni, dobrzy, jak ja to mówię, lepsi i gorsi grzesznicy, porządni i śmierdzący grzesznicy, ale grzesznicy, potrzebujący Jezusa jako swojego Zbawiciela. Kornele i Kamila pamiętam od takiego. Wychowywali się w kościele, mają rodziców nawróconych, których odwiedzaliśmy, Anetę, Arka w waszym domu. Od takiego, pamiętacie? Oni mieli już przygotowanie. Inni z was nie. Musieliście usłyszeć Ewangelię i wiele może rzeczy zmienić w swoim życiu. Także to jest, każdy ma swoją podróż z Bogiem, ale każdy z nas jest grzesznikiem, który potrzebuje zbawienia, przebaczenia grzechów i nowonarodzenia. Czy jesteś dobrym grzesznikiem, czy złym grzesznikiem, porządnym czy śmierdzącym, potrzebujesz Jezusa. Dziękujemy Bogu za was, że wy tę Ewangelię przyjęliście. Dzisiaj chcecie to potwierdzić poprzez chrzest wiary. Niektórzy może z nas musieliby dużo zmieniać, niektórzy nie za dużo. Bo niektórzy z nas może są jak Korneliusz pobożni, niektórzy może nie. Każdy natomiast potrzebuje uwierzyć w odkupieńcze dzieło Jezusa Chrystusa, w moc Jego krzyża, jeśli chce mieć życie wieczne. Być może twoje życie wygląda zgoła inaczej. Może jak Zacheusza, szefa celników, który był oszustem, zdziercą podatkowym. Może jak Samarytanki, nieszczęśliwej kobiety w relacjach z mężczyznami. Może jak Lidii, wspaniałej bizneswoman, której Ewangelia była zwiastowana. A może jak cudzołożnicy przyłapanej na akcie seksualnym, bo prowadziła rozwiązłe życie. A może jak Saula, pobożnego, gorliwego, oddanego faryzeusza, który tępił Kościół, ponieważ myślał, że w ten sposób gorliwie służy Bogu.
Każdy przypadek z nas jest inny, ale każdy z nas potrzebuje zbawienia. A zbawienie jest tylko poprzez dzieło Pana Jezusa Chrystusa, bo Bóg ciebie kocha. Bo Bóg posłał Jezusa, który umarł za ciebie. Bóg chce przebaczyć twoje grzechy i chce, abyś miał wspaniałą relację z Nim, pokój w sercu i cieszył się szczęściem, bo życie z Bogiem nie jest formą, formułą, rytuałem, zewnętrzną obrzędkiem jakimś, ale bliską relacją. Ja powiem więcej, przygodą, czymś wspaniałym. Możecie mi to potwierdzić, kochani Kościele? Tak, zgadzacie się, że to jest przygoda fantastyczna, najlepsza? Dlatego dzisiaj przypomnienie dla każdego z nas. Bóg ciebie kocha. Jezus umarł za ciebie. Poszedł na krzyż, abyś ty miał otwarte drzwi do zbawienia i życia wiecznego. Jeśli narodziłeś się na nowo, stałeś się dzieckiem Bożym, pamiętaj o zadaniu, o misji, aby iść w mocy Ducha Świętego, zwiastować dobrą nowinę o Jezusie. Mów o Jego dobroci, opowiadaj historię ze swojego życia, jak On ci pomagał i pomaga, jak cię wspiera, jak cię przeprowadził i przeprowadza. To uwiarygadnia Ewangelię. Jeśli jeszcze nie jesteś dzieckiem Bożym, jesteś tutaj gościem zaproszonym, jesteś może po raz pierwszy, pamiętaj, że Bóg ciebie kocha i że sama pobożność i religijność zewnętrzna nie wystarcza. Tylko osobista wiara w Jezusa otwiera nam drzwi do życia wiecznego. Chrzest jest zewnętrznym aktem wewnętrznej przemiany człowieka. Symbolicznie poprzez ten akt chrztu pokazujemy, że umarliśmy dla starego życia, zanurzeni w tej wodzie. Dzisiaj woda, nie wiem jaka jest, ale na pewno ciepła. I potem powstajemy do nowego życia, jako nowe stworzenia w Chrystusie, aby żyć dla Jezusa. I poprzez to mówimy, chcę żyć dla Boga. Chrzest jest także potwierdzeniem przymierza zawieranego z Bogiem. Obiecuję żyć dla Niego, obiecuję podobać się Jemu. Chcę dalsze moje życie poświęcić, by Jemu przynieść chwałę, by On ze mnie miał pociechę, by cieszył się swoim dzieckiem, bo staliśmy się dziećmi Bożymi. I tego świadkami za chwilę, kochany Kościele, bracia, siostry, domownicy i goście będziemy. Będziemy widzieć ten akt chrztu, który katechumeni będą zawierać jako przymierze z Bogiem. Stali się poprzez to częścią Kościoła Jezusa. I pamiętajcie, rozkochani w Jezusie, zwyciężajcie w Jego imieniu, na Jego chwałę, by we wszystkim Jemu się podobać. Amen.